Jednak Hiszpanie mają tutaj wojsko. Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w kolejnym odcinku z gry w Europa Universalis cztery, gdzie gramy Polską na poziomie Very Hard, a naszym celem jest podbicie świata przed rokiem tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym. Bardzo dziękuję Tom Jack Borusiński za przesłanie swojego podejścia Commonwealthem Polską, jak to tam woli, gdzie tutaj podjął to moje takie wezwanie. Wiem, że jeszcze tak przynajmniej trzy albo cztery osoby podjęły takie wyzwanie. Na Discordzie tam Never mnie męczy i C K Kielce sobie pisał na streamie, że po-, też podjął to wyzwanie i sobie przechodzi, po prostu próbuje podbić świat na poziomie very hard jako Polska. Jeżeli wy chcecie oczywiście podesłać swoje podejścia, co prawda tutaj nie wyszedł podbój świata, ale tak czy siak, wyrąbisty napis, bardzo bym chciał mieć taki napis. Pamiętajcie, jeżeli wy chcecie przesłać swoje podejścia, możecie to robić na Facebooku e, oraz możecie to robić na Discordzie w zakładce Europa Universalis, tutaj fora o grach, z, im, no, możecie mnie, możecie mnie otagować, patrzcie, małpa Lookas, piszecie wtedy jak wam poszło, co robiliście, możecie nawet załączyć jakiś krótki filmik. No, widziałem, że nie wszyscy byli zadowoleni z tego krótkiego odcinka poprzedniego, ale wybaczcie, naprawdę strasznie mi zmęczyło tutaj rerolowanie tego i zabawa z tą kulturą, ponieważ w teorii z tej prowincji powinienem mógł wypuścić Karakunjul. Nie udawało się, nie wiemy czemu. E, tutaj akurat na Discordzie pomagali mi ludzie i wyjaśniali i potwierdzili, że w teorii w tej, z tej prowincji powinien móc wypuścić Karakunjul, bo kraj nie istniał, e, Shivran istniał. E, mamy napisane, że z tej prowincji, znaczy teraz już tego nie mam napisanego, ale było to poprzednio pokazane wam chyba, e, że z tej prowincji można było wypuścić ten kraj. Nie wiem, czemu się tego nie dało. Potem miałem jeszcze takie problemy typu, że mogłem wypuścić jako release wasal, okazało się, że był za duży, no to trzeba było go zmniejszyć, czyli wypuszczenie Tabrizu, Armenii i dopiero Karakunjul same. Tam były jeszcze parę innych takich bardzo dziwnych bugów chyba, no ale w końcu się udało to zrobić, co było strasznie męczące. W dzisiejszym odcinku lecimy najpierw wojnę szybką z Osmanem, potem z Tymurem, potem z Ardalanem, co powinno po-, spowodować, że nasi wasalowie urosną do odpowiednich rozmiarów i będziemy ich po kolei zjadali. W międzyczasie modlimy się o to, pamiętajcie, żeby trzymać kciuki, zostawcie kciuka w górę, o to, żeby <laughs> nie zerwała nam się Unia po prostu z Rosją, bo no, mamy dość wiekową cesarzową, że tak powiem, a relacje z Rosją no, są jeszcze znacznie, znacznie bardziej do poprawy. Zobaczcie, tym bardziej, że mamy bardzo dużo agresywnej ekspansji, mamy bardzo e, dużo takich, dużo negatywnych efektów na Rosji, to szybko się, tego się szybko nie poprawi. Wypowiadamy Reconquest Casus Belli. Naszym celem będzie zdobycie Krymu, wzywamy Mameluka do pomocy i mam nadzieję, że nam się to uda. W sumie Ragusa, czy nadal ma gwarancję od Imperium Osmańskiego? Wyrąbiście, że ma. Więc uda nam się tutaj to wszystko potem zresetować tego trusa i jeszcze raz lecieć z Imperium Osmańskim.
Boże, jak się namęczyłem poprzednio, to aż nie uwierzycie, żeby to wszystko zrobić. Jak ja mam dość na razie Europki, a tego wam nie mówiłem, ale musiałem nagrywać na zapas, a to jest ostatni odcinek z tych nagranych na zapas. Więc teraz ruszamy do ataku i atakujemy najpierw Osmana. Naszymi generałami wciąż są Dante, Krab z nożem i pan Paweł. Emil raczej to chyba nie jest nikt z komentarzy. Ja no tutaj pana Pawła po prostu wysłałem chyba w najgorsze możliwe miejsce. Nie zauważyłem, że idą wojska osmańskie, więc wycofałem się na tą fortecę. Nie było sensu toczyć tej bitwy. Nawet jeżeli byśmy ją wygrali, to z takimi stratami, że to jest totalnie bez sensu. Krym ostrzelajmy i chyba to będzie jedna prowincja, na której użyję dział tym razem, bo ta wojna aż tak mi nie jest spieszno z jej końcem, e, ponieważ czekam, żeby mi się jeszcze pobniżyła agresywna ekspansja, e, więc spokojnie tutaj lecimy, tylko zabierzemy Krym jak najszybciej. No i wreszcie zjedliśmy Karaman, co jest po prostu bardzo dobre. The Fall of Vijayangar. Bahmani zdobył Vijayangar, czyli Bahmani zdobywa tutaj przewagę. No i w zasadzie nie jest to za dobre. Wolałbym, żeby tutaj Vijayangar miał tą przewagę, bo będzie łatwiej go podbijać, no ale trudno. Dalit się niestety też nam robi takim dość sporawym blobem. Jampur, znaczy Delhi powstał z Jampuru, więc tutaj nie będzie kraju do wypuszczenia jakiegoś takiego dużego i będziemy na pewno bardzo dużo agresywnej ekspansji generowali w tym regionie, więc kluczowe dla mnie będzie posiadanie na sojuszu Mameluka praktycznie pewnie do końca gry, żeby po prostu uczestniczył ewentualnie w naszych wojnach i wtedy będzie dostawał mniej agresywnej ekspansji. Tymur, no niestety rośnie powolutku, więc też trzeba zacząć się już w niego wbijać tutaj od północy, żeby od Lahore, znaczy w zasadzie w Gujarat jak najszybciej się wbić i tutaj zacząć budować nasz przesył handlowy, żeby wreszcie też zacząć móc korzystać z tego wszystkiego. Wojska pod dowództwem, dowództwem Emila wbiły się tutaj w armię osmańską na Basrze. A i w sumie da, da, mimo kiepskich roli to wygrywamy. Wbiły się w Dante Lynxa tutaj na Edir. To jest tak, wipe'owałem przed chwilą im piętnaście tysięcy wojska, mieli bez generała postawionego. No i zobaczmy, czy uda nam się to zwyciężyć. Raczej nie, trzeba będzie się cofnąć w którymś momencie. Linia nam się załamuje w momencie, kiedy mamy mniej niż dwadzieścia siedem tysięcy piechoty w pierwszej linii, mamy dwadzieścia pięć tysięcy, więc zaraz będziemy ponosili większe straty od Imperium Osmańskiego. Spróbujmy. A nuż się uda. Kurde. Za ile dotrzecie? Dobra, nie uda się. Do, dojdą posiłki, ale wciąż mamy szansę, wciąż mamy szansę wygrać tą bitwę. Niesamowite. Chociaż, chociaż... Nie, no dobra, linia mi chyba już pada. I te role kiepskie na koniec, dobra. Przegrywamy tą bitwę i się cofamy. Bardzo duże straty ponieśliśmy. No ale byliśmy blisko zwycięstwa, no pechowe role i tyle. Cofnąłem się aż do Edirnu całym moim wojskiem, żeby... O nie, któryś lider mi umarł. To co za pech. Edir na szczęście nie padł. <laughs> Tutaj akurat szczęście. I wbijamy się moimi armiami całymi tutaj w wojsko osmańskie, żeby go przepchnąć stąd. E, mamy większą liczbę, lepszą jakość wojska, więc Osman się po prostu nam wycofuje. No w zasadzie tutaj wszystko, co chciałem, no to mamy pod okupacją. Będziemy to zaraz sobie tam odbijali od Osmana, więc możemy lecieć tutaj dalej.
oblegać te forty. Muszę te forty też w najbliższym czasie zabrać. Nie wiem, czy w tej wojnie to <laughs> też zrobię, cholera. Co wojnę ja to po prostu przesuwam e, i tego nie biorę. A powinienem brać forty w zasadzie w pierwszej kolejności, żeby tego nie oblegać po kilka razy. Zobaczcie też, że już instytucja u nas się wszędzie chyba rozprzestrzenia, gdzie się tylko da. E, albo przynajmniej tak to wygląda. No całkiem nieźle. W Krakowie bardzo szybko, więc tutaj za chwilę będziemy wprowadzali kolejną instytucję. W Warszawie prawie przez ten czas, bo z samego początku w Warszawie nam się wprowadza, e, więc jak najbardziej też za chwilę będziemy mieli. Nie udało nam się zamknąć Osmana za naszą linią fortów, ponieważ najpierw zdobyli Kraków, przeszli, a teraz są zamknięci, bo odbiłem Kraków i będzie stack wipe dla Osmana spowodowany przez kraba z nożem. <laughs> Jesteśmy już tak blisko tego, żeby po prostu nie stracić ruskich. Patrzcie, dziewięć punktów tylko zostało. Będziemy kończyli tą wojnę. Jak widzicie, biorę też pieniądze. Mógłbym zamiast pieniędzy wziąć tutaj dwie te górskie prowincje, dwie fortece czy coś, no ale niestety <laughs> to, to, to mamy do wprowadzenia instytucje, więc wolę wziąć tym razem pieniądze, tym bardziej, że to nam da całkiem niezły progres. Chyba jednego loana weźmiemy i już będziemy mogli mieć instytucję wprowadzoną. Wszystko, co mogłem na Return Core, no to tu już zrobiłem. Wysyłamy takiego peace deala. I tak to wygląda wszystko fajnie, tym bardziej, że <laughs> wziąłem, wziąłem tą fortecę, więc już bezpośrednio będziemy mogli iść na tę fortecę na Węgrzech. Jedna, jedyna dla mnie prowincja do korowania. Tak, tak, tak. Wiem, że tam było zmniejszenie e, Boże, War Exhaustion, ale nie ma to najmniejszego znaczenia. Dobra, bierzemy loana, wprowadzamy instytucję, Embrace i bierzemy technologię. Cancel, to, to tutaj weźmiemy technologię. Tylko i wyłącznie i jako tą technologię weźmiemy administracyjne punkty. Administrative i Influence to będzie wyjebiste combo. E, będziemy chci-, będę chciał to jak najszybciej rozwijać. Core Creation Cost. No i w zasadzie teraz czekajcie, dalej możemy zaatakować. Ok, mamy jakąś tutaj wyjebistą szansę na zdobycie tronu w Portugalii. Zobaczcie, sześćdziesięcioletni władca, bez następcy. No i tylko trzeba z nim poprawić jakoś te relacje. No niby distance between borders. Żałuję, że teraz tutaj nie wziąłem tej prowincji. Nie, to na bank bym miał możliwość, no ale trudno, nie zrobimy tego w tym momencie. Zastanawiam się też, czy resetować trusa z Imperium Osmańskim, bo w zasadzie wojsko mamy tutaj, prowincji <laughs> żadnych do korowania, szczerze mówiąc, nie mamy. <clears throat> Więc chyba to jest dobry moment, żeby zresetować tego trusa. Imperium Osmańskie jest wykończone totalnie już naszymi wojnami. Zadłużenie cztery tysiące. I forty wyłączone. Nie, wyłączone jeszcze, bo mają bunty. Dobra, na Show Superiority pójdziemy Casus Belli, zresetujemy tego trusa. Nie mamy za dużo do korowania, więc po prostu e, Wejdziemy, zabierzemy te prowincje i jak najszybszego White Peace'a, czy cokolwiek tutaj z Imperium Osmańskim. Dobra, no i kończymy tą wojnę. Bierzemy tylko War Repsy, bo to nam o rok przedłuży całość trusa, więc to akurat jest to dość warte. Tym bardziej, że jak widzicie, no jesteśmy na lekkim minusie z tymi moimi armiami łażącymi po całym świecie. No i w zasadzie co nam zostało? Przygotować się do kolejnej wojny, która będzie chyba już teraz z Tymurem. Na początku wy-white pisujemy Ardalan, tak mi się wydaje. No takie eventy to ja lubię, <laughs> dziesięć procent dyscypliny, co prawda tylko na sześć lat. Prestiż nie mam totalnie na co wydać, no chyba że... Chociaż nie, na Rosji mamy. A nie, na Rosji nie mogę za to, Boże, zapomniałem, że tutaj akurat nie mogę. U wasali nie muszę, więc prestiżu nie mam na co wydać, więc bierzemy tylko Administrative Power. I jakby co, to tak nie mogę zmienić następcy, póki e, trwa event, niestety. O ja pierdolę! <laughs> Ale ja mam wojnę o Unię nad Wielką Brytanią z Hiszpanią. I mam Francję po swojej stronie, która jest obok. Ja pierdolę, ale easy win. A mieliśmy teraz tu atakować. Czyli mam W B dla siebie. <laughs> Wyjebiście. A Portugalia wojny nie toczymy. Ej, to ja może od W B wezmę jakąś prowincję dla siebie, albo od Hiszpanii wezmę jakąś prowincję. Jeszcze nam się może by tutaj udało tą Unię. Ej, patrzcie, zaraz nam się uda to. Ktoś wie, jak ja mam dotrzeć do Hiszpanii? I mamy. Udaje nam się zrobić Royal Marriage z Portugalią. Teraz tylko czekać, aż wejdzie Gryf na tron. I wtedy <laughs> claim tron i mamy Portugalię. O Boże. Że ta wojna jest praktycznie nie do przegrania, bo po swojej stronie mam Francję, mam Hiszpanię, e, znaczy mam Francję, Anglię mam po swojej stronie tutaj. Ja nawet nie wiem, czy mam sens tam moje wojsko przenosić. Jeszcze Mameluk jest od drugiej strony, idzie z tym wszystkim. Więc ja najprawdopodobniej wojska nie ruszę. No może tylko to, bo ono będzie w stanie jakoś tutaj szybko ruszyć. Bo zanim ja tu dojdę, zanim ja tu cokolwiek zrobię, no patrz, już się tutaj wbijamy. Hiszpania chyba miała w ogóle jeszcze jakąś przed chwilą inną wojnę na hulajach, więc pewnie w ogóle e, swojej armii tutaj nie ma. E, jednak Hiszpanie mają tutaj wojsko. I niestety jest to wojsko, które jest lepsze od francuskiego, więc muszę tutaj dać te moje przynajmniej sześćdziesiąt tysięcy wojska, żeby mieć szansę. Może potem jakoś się wrócimy. To zróbmy tutaj transportowce do takiej liczby, żeby to potem przynajmniej szybko przewieźć z tej Hiszpanii. Ja oficjalnie przegiąłem pałę w tym momencie i to <laughs> tak bardzo nawet się tak zastanawiam. dziewięć relacji na pięć. Ja muszę zintegrować tych moich wasali, inaczej nie da rady. Dobra, kończymy tą wojnę. Tak jak widzicie, dziewięćdziesiąt sześć, war repsy są i w zasadzie nic więcej nie kończymy. <laughs> Na pewno nie End Rivality, tego nie robimy. Hajsy są, prowincja jedna jest, żeby tutaj ewentualnie coś podziałać w tym regionie.
sto osiem do dwustu sześćdziesięciu czterech tysięcy, no masakra totalna. Nie jest najgorzej. Cofajmy się. W ogóle Hiszpania uważa mnie cały czas za rywala. Zresztą z tymi rywalami to ja mam chyba jakieś problemy bardzo duże. Ej, czy, czy mi się zrobiły transportowce? Ej, nie, to tutaj... No chodźmy tutaj, przetransportujemy drogą morską i będziemy wbijali się już <laughs> może wreszcie w tej Indie. No i niestety zginął nasz władca Rejwegren. Teraz mamy Gryfa Cytrynę jedenastego na tronie, tak? Tyle razy go tutaj robiłem, nieważne. Nie no, zbiłem się, był dziesiąty i potem jedenasty. Stabilność nam spadła. Jak my dalej tu wyglądamy? Rus, Rosja, Rosja, Rosja niestety jestem troszeczkę nielojalna. Nie, więc lepiej coś tutaj sobie nie powiem. Mamy punkty militarne, więc już to jest po tej sprawie. Kolejna sprawa to mamy pretendera gdzieś. Może czas na zmianę dynastii? Ja już mojej dynastii chyba nigdzie nie mam, więc ewentualnie dać mu wygrać. Nie, nie ma. A. Pretender w Ostródzie. Te osiem tysięcy wojska myślę, że jest tak groźne, że aż muszę miesiąc poczekać, <laughs> aż to, co mi tutaj zrobią. Transportujmy nasze wojsko z powrotem tutaj, do Adany i zobaczymy, co z czym się nam tutaj będzie jadło. A, Royal Marriage z Portugalią, przecież nam się skończył. Pamiętam, to jeszcze tutaj zajmijmy się tymi całymi obszarami, które chciałem przecież dodać, bo to już jest najwyższy czas, żeby tutaj w ogóle handel nasz przenieść do tego regionu. Chociaż jeszcze by się przydało coś dostać, zdobyć, ale jednak tutaj już trzeba też to zacząć robić. E, możemy przenieść tutaj całe nasze centrum handlu na spokojnie. Powinniśmy wychodzić tutaj na plusy do Carogrodu. Więc tutaj za chwilę cały handel, cofniemy wszystkich naszych handlarzy i zobaczymy, co z czym się tu je. czterdzieści dwa procent udziału w bierze, <laughs> mamy więcej niż na Bałtyku. Transfer i tutaj transfer. Trzeba będzie też zainwestować za chwilę w flotę jakąś handlową. I handel nam spadł? Co? Może się jeszcze to wszystko musi poprzeliczać, czekajcie. Nie no, spada ewidentnie o sześć golda. dwadzieścia golda tutaj. Tutaj jest tak, że straci... Nie zarabiam tyle co Osman. No i trzeba będzie tutaj wzmocnić nasze siły i podbić jeszcze bardziej te prowincje od Osmana za jakiś czas. W sumie te prowincje też trzeba tutaj pokorować, zbudować na wyższy poziom, to wszystko. By the way, kopalnie złota, jak stoimy, dycha, dycha. Boże, <laughs> myślałem, że mi się coś zawaliło. Nie. I tutaj jeszcze nam się przydało odpalić. W sumie muszę też przejrzeć moje estate'y, state'y, czy powyłączać je, czy nie. Wypowiadamy wojnę i mamy bardzo dużo Reconquest Casus Belli i w zasadzie może o Bukarę, bo tu jest forteca w Bukarze, to zdobędziemy to za chwilę, wzywamy, mamy Luka osobno. Ardalan, Jas, inne nacje tutaj podrzucają to wszystko. No i spróbujemy zrobić tak, żeby mieć też do Sindu dojście w międzyczasie. Naszymi dowódcami na ten moment są co? Pa, pan Paweł, Jest też krab z nożem i widzę, że będę potrzebował też nowych, ale to chyba mi jakiś umarł z tych nowych. Przecież miałem tego mega węża zrobionego, a gdzie on jest? No i mamy pana mega węża! <laughs> Nie wiem, jak to się stało, że go nie mieliśmy. A to czekajcie, to może zamiast pana Pawła go dajmy tutaj, bo pan Paweł jest taki dość cienki, więc dajmy mega węża. E, nasze pozostałe wojska tutaj lecą na Ardalan. Jesteśmy w stanie się przenieść na Iam najpierw, żeby po prostu podbić i będziemy tutaj white peace'owali ten kraj, żeby potem go jeszcze raz zaatakować na osobnym Casus Belli. Tutaj sobie to wszystko zabezpieczamy, czterdzieści trzy procent trzeba będzie zwiększyć. Tutaj zrobiłem tak, że zjadamy trochę tego, no i jak to wyglądamy wtedy? No wtedy wyglądamy lepiej. <laughs> Jak tam kolektujemy na Bałtyku, bo mamy cały czas bardzo duży tam udział. No ale w zasadzie myślę, że tak czy siak z tym handlem, jak tylko do Indii dojdziemy, będziemy mieli tutaj większe udziały, podbijemy Aleppo, Persję, przecież się zaczynamy... Boże, już zginął kolejny generał. Kto zginął? Ej, Polski na sto procent, Bigos. Biorę dzisiaj po... Akurat dzisiaj biorę według popularności. Ro-, biorę z bardzo różnych miejsc tych generałów. Czasem z końca, o Boże, ten Bigos... Nie, Bigos trzeba przygotować, bo coś nie wyszedł. Kurka, panie. Coś, coś dzisiaj ci nie wyszedł ten Bigos. Dobra, ten Bigos jest już lepszy. I go zostawimy. W ogóle zdobyliśmy, teraz weźmy tutaj się wbiję w wojska Tymura, zobaczymy i z jaką jakością armii się spotykamy. <laughs> Swoją drogą, kiedy będzie wojna religijna w grze? Mam, że to już chyba piąty albo szósty stack wipe, tak naprawdę, no, nie liczę tego. To jest tak łatwa wojna, ja ich po prostu rozgrabiam na każdym kroku i, i tym jednym dużym stackiem, zobaczcie, zaraz będzie kolejny stack wipe. Piu, dziękuję. Możemy już podpisać pokój z Ardalanem. I w zasadzie co my tutaj wypuścić możemy z takich krajów? Na przykład Irak, to jest bardzo duża część tego kraju, ale myślę, że to sobie darujemy. Weźmy o nich tylko i wyłącznie War Repsy na ten moment. Muszę pamiętać, żeby poprzez Tymura zerwać sojusz z Ardalanem. Wtedy będzie, wtedy po prostu będzie nam łatwiej ten kraj podbić tutaj. Szkoda, że takiego przejścia bezpośredniego tutaj do prowincji Tymura mieć nie będziemy, no ale to nie jest na razie nasz problem. A ogólnie też zauważyłem, że fajnie się to dzieli ogólnie, te prowincje Tymura. Zobaczcie, możemy, jakbyśmy mieli tych dwóch wasali, to praktycznie cały Tymur jest zjedzony poprzez tych wasali, więc trzeba to zrobić też również chyba jak najszybciej. Oni mają tutaj twardy core, a tutaj jest do jakiegoś, tu jest Afganistan, tu jest, nie no, wszędzie to jest chyba twarde są kory, nie wiem, czy to ginie do jakiegoś czasu, chyba nie w takim razie. Nie, sześćset siedemdziesiąty ósmy, ale bardzo długo, więc możemy spokojnie sobie pozwolić na to, żeby jak zjemy któryś <laughs> ten kraj, to po prostu lecimy dalej z tym wszystkim. Ja naprawdę lubię ten event, to jest genialny. Uuu, to może być problem w sumie. British Pretender Rebels. Trzeba będzie popłynąć i to stłumić, o cholera. Deklaracja niepodległości Niderlandów. Ostatnio chyba tego nie mieliśmy, nie?
Też tu jest Holandia cała. Niderlandy w jednej prowincji, bo Holandia pewnie odrzuciła. Większą nacją, którą tutaj możemy wypuścić, to jest Afganistan oraz Ajam, z tego co widzę. Ajam sobie daruję, nie ma to sensu. A nad Afganistanem ewentualnie w przyszłości się zastanowię, chociaż też raczej sobie go daruję, no bo jednak mamy za dużo tych wasali, musimy dopełnić tych, co mamy i za chwilę będziemy zjadali zresztą kolejnych dwóch, <laughs> a w zasadzie to nawet bym czterech naraz zjadł, jeżeli by się dało, a się nie da, bo nie mamy czterech dyplomatów, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, robimy takowy oto peace deal z Tymurydami. Jakby co, nie zapomniałem zerwać sojuszu z Ardalanem. Doszedłem do wniosku, że Tymur jest tak słabym sojusznikiem, my mamy dojście pod całą stolicę Tymura obecnie, że będziemy w stanie go osobno na przykład wywhite peace'ować za jakieś tam repsy i tak dalej, i tak dalej, żeby skrócić z nim trusa. Więc to jest też bardzo fajna mechanika, którą możemy sobie tutaj zastosować, bo my musimy tak czy siak przebić się tutaj przez Tymura, żeby zdobyć trade node'a w Persji albo Lahore, właściwie to Lahore, Persja, Hormuz albo Basra. Tutaj dowolnie jak robicie. Jeżeli chcecie z Gujaratu przesyłać pieniądze, no to w zasadzie to musicie lecieć Hormuz, Basra, Aleppo, tak? Jeżeli chcecie przesyłać z Persji, no to Lahore, chociaż chyba Lahore nie zbiera z całych Indii, nie. To Gujarat zbiera z całych Indii, więc dla mnie teraz Hormuz i Basra to będą must have praktycznie, więc będziemy się teraz tutaj skupiali na przejściu właśnie tędy, zdobyciu silnego, silnej pozycji, potem za Persję się weźmiemy w dalszym, na dalszym etapie, tym bardziej, że Korostanowi nie kończą się kory. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek naszej rakowej Polski. Zobaczcie, jak my się tutaj pięknie rozrastamy, jak to pięknie wygląda. Co prawda jeszcze nie widzimy nowego świata, więc te granice aż tak rakowe nie są, jak jeszcze będą, jak tylko go odkryjemy. Nieważne. E, pięknie to wygląda. Tak? Zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pa, pa!